Hej, cześć, witajcie, z tej strony Michal Ward i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak dobrze wiecie, nie było mnie dosyć długi czas. I teraz nagrywamy odcinek trochę wzorowany od Enziego, ponieważ jak już zauważyliście, moby są niewidzialne. Ale widać im partikle, to jest nasze ułatwienie, na przykład o tutaj. O, nie trafiłem. Chodź tu. Gdzie jesteś? Halo? Dobra. Widziałem tutaj portal, więc od razu do niego pójdziemy. Może być problem z jedzeniem i z takimi rzeczami. O, jedzenie. Aha, kawałka arbuza się nie da. Gdzie możemy teraz iść? To jest najlepsze pytanie. Pójdziemy może w stronę tamtą? Nie wiem. Wyzwaniem moim dzisiaj będzie zdobycie diaksów. Zrobimy coś takiego. To wcale nie będzie takie proste, bo jak creeper przyjdzie i mi wybuchnie przed twarzą, będziemy mieli problemy malutkie, ale może się uda. Dobra. Już jedzenie. Jest problem z jedzeniem. Z dębów wypadają jabłka, więc od razu sobie wykopię. To się może bardzo przydać, widzowie, bo w inny sposób raczej nie pozyskamy jakoś szybko jedzenia niż niszcząc liście. I przepraszam Was też za taką długą przerwę. Miałam też prywatne sprawy i dlatego mnie nie było dosyć długi czas. No, wróciłem i nagrywam. Jak dotrwaliście do tego momentu, bo to jest duży wyczyn, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żebyście nie przegapili odsłony naszego nowego serwera, który za niedługo się pojawi. Więc oczekujcie jego. A my do tej pory nie wydropiliśmy ani jednego jabłka z drzewa. Halo. Jedno jedyne jabłko. Jedno.
Okej. Udaje się, udaje. I tak. Idziemy teraz pokonać kilka mobków, też na jedzenie, bo skoro się nie da zdobyć w inny sposób jedzenia, no to wiecie. Tak. Village, village, village. Szukamy wioski. Przydałaby się. Ojojoj. Tylko że golema będziemy mieli też trudno dosyć do zabicia, bo jest niewidzialny. O, coś jest. Halo? Gdzie zniknęła owca? Jest! Pierwsze jedzonko. Nie zmarnuję go na razie. Zrobię początkowe itemy. Okej. Mamy. 1, 2, pięknie. Idziemy teraz po potrzebne itemy. O, tam jest las świerkowy. Największą naszą potrzebą w tej chwili jest jedzenie. Bo no, potrzebne jest, tak powiem. Po prostu. Trzeba by było poprzepalać też trochę. To wcale nie jest takie proste. Gdy... O, kolejna rzecz. Kolejny zwierzak. Dobrze, że widać te partikle, bo gdyby... Gdzie to jest? Halo? A ze świnki, okej. Mamy pork chopy. Pork chopy się nam przydadzą i to bardzo, ale możemy robić pożywniejsze jedzenie z grzybków, których nie mamy w pobliżu, niestety. Albo możemy też iść właśnie do wioski, do której planowałem przed chwilą, tylko że jej też nie mamy, widzowie, więc problemik jest taki malutki. Nie przejmujcie się. A czym się wy w ogóle macie przejmować? To ja mam się przejmować. Okej. Jest. W międzyczasie zapraszam Was na 3 kanały, które będziecie mieli teraz w prawym górnym rogu ekranu, czyli gdzieś tam. O. I wejdźcie w kanał Kumek, mojego brata, Rybka, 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 rybka. Proszę, rybka. Zniknęła mi sprzed oczu. Na kanał XP, który już prawie nie nagrywa, ale może wróci do tego kanału, jeżeli coś mu pomożecie. I Robac. Tak, Robac, śmieszna nazwa. Ja mu za niedługo będę robił awatar na kanał. I będzie lepiej. Och, trafiłem raz. Ty jesteś, kuraku. Tu jesteś. Chodź, chodź. Halo. Ile partikli jest? Okej, jest, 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 jest. Udało się. Udało się pięknie. Super, super, jest, jest. Kurczaka jest tak trudno trafić w międzyczasie, że no, jest problem. A może pójdę szukać diaksów i nie będę potrzebował jedzenia, więc dobra, schodzimy do kopalni. Może być trochę ciemno przez moment, bo YouTube tak robi, że jest strasznie ciemno, ale no, zaraz będzie się widzieć. Ojej, ja też średnio widzę. O nie! Aksamit zginął! Nie! Czemu? Nie! Puść, puść, puśćcie, zostawcie mnie! W spokoju! O. Jest malutki minus. Nie wiem, czy zauważyliście, a pewnie tak, bo ja też zauważyłem, właśnie zginęliśmy. Super, musimy od nowa robić, a się noc zaczyna. <sighs> Mamy problem. Sorry za myszkę, jeśli ją usłyszycie. Naprawdę nie da się z nią nic na razie zrobić. Ale coś zaradzę za niedługo. Dobra, schodzimy teraz. Teraz nam się uda zdobyć te diaksy. Może Mineshafta się uda i tam znajdziemy jabłka czy coś.
Jeśli znowu wpadnę do kanionu, ale widzowie, tamto co się udało z tą wodą, miałem wyczucie. O nie. Jest, jest, znalazłem węgiel. Nie, nie chcę zginąć tylko. Oj, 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 muszę coś sprawdzić. No nie. Myślałam, że słyszę coś, ale mi się tylko Żelazo nam się przyda, ale... Dobra, mamy drewno. Wydawało mi się, że nie mamy. Węgiel. Patrzcie! Proszę bardzo, macie ciekawostkę do odcinka. Proszę bardzo. Na nieskończoność czasu mamy tą niewidzialność. Widzowie, dzięki temu creeperowi możemy wygrać tą grę. Chyba że podejdziemy za blisko. Dobra. Tu jest jeszcze żelazo. Żelazo, żelazo. Dobra, stop, stop. Michał Ward, uspokój się. Idziemy. Pykamy, cykamy w Minecrafta. Dobra, jest. Mamy więcej, nie mamy więcej żelaza. Bogu! Widzowie, ja się cieszę dzięki tej niewidzialności. 3, 4, jest. Mamy idealnie. Na którym my jesteśmy poziomie? Na 57. Musimy troszkę zejść, mi się wydaje. No. A! Dobra, mi się wydawało, że nie będą mnie widzieć, ale najwyraźniej widzą. Najwyraźniej. Haha, bardzo śmieszne. Okej. Schodzimy na poziom 12. Kolejne żelazo. Jak ja kocham te takie dziwne TO. Wy też lubicie takie dziwne ETO? No? No. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie takie dziwne TEO.
Dobra. Schodzimy. Nie wiem, po co ja kopię tyle żelaza, jak mi wystarczy tylko 3. Już myślałam, że to są diaksy. 20 poziom, 8 kratek niżej. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i się kopiemy. Tak, 11 poziom, idealnie. Pięknie, idziemy. Idziemy. Dobra. Pomyślmy, może znajdziemy za 3, 2, 1. A widzowie, w trakcie, gdy sobie tak kopię, napiszcie mi, którego moba byście woleli do najnowszej aktualizacji. To znaczy, nie wiem, czy najnowszej, chyba do 1.19, ale tak, macie Glera, czyli takiego stworka, który się boi ciemności, Alleja, któremu jak rzucicie jakiś item, on wam go przyniesie. I to w większej ilości, albo miedziany golem, który wciska miedziane przyciski. Napiszcie mi w komentarzach. Tak szczerze, ja bardziej lubię redstone, więc raczej tego bym wybrał miedzianego golema, ale to już od was zależy. Tak! Nie, proszę, nie gadajcie, że je znajdę teraz. North, north, north. Dobra. Od tego raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj się wkopujemy.
Pyk. Są diaksy! Widzowie! Znaleźliśmy diaksy! Udało się! Udało! W końcu! Oj, oj, oj! Nacieszmy się tym pięknym widokiem. <laughs> Jak się cieszę! O! Jestem najwyraźniej w niebie. Dobra, patrzymy, ile tych diaksów jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pewnie. Pięć diaksów. Jest? Jest? Dobra. Dobrze, widzowie. Jest! Udało się. O! 6 diaksów! 6 diaksów, widzowie. Może i jestem niewidzialny, ale tak się cieszę. Dobra, widzowie. Żegnam was w tej chwili i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara!